Witam w prezentacji 26 numeru samochodów wojskowych II wojny światowej od Deagostini. W tym numerze samochód półgąsienicowy WZ-34. 26 modelem w kolekcji jest samochód półgąsienicowy WZ-34. Model otrzymujemy w wyższej gablotce wraz z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model jest małą ciężarówką. Z przodu ma koła, z tyłu ma gąsienicę. Posiada zabudowę skrzyniową z plandeką. W plandece po bokach ma dwa okienka. Kabinę w kształcie prostokąta z wystającym trójkątnym przodem. W drzwiach otwieranych od przodu nie posiada okna. Z przodu posiada dwie szyby. Po bokach posiada kratki wentylacyjne. Z przodu atrapę chłodnicy. Błotniki połączone ze stopniami. Na pręcie dwa reflektory, tablice, zderzak z pręta. Z tyłu posiada hak i tablicę. Po bokach dachu nad oknami posiada zwinięty materiał. Po stronie kierowcy koło zapasowe. W napędzie gąsienic posiada cztery koła napinające i jedno z przodu napędzające. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu. Elementy silnika, przedniego zawieszenia, most napędzający gąsienicę, wał przytrzymujący gąsienicę, tami zawieszenia. Z przodu posiada koła, z tyłu gąsienicę.
Numer 26. W tym numerze samochód półgąsienicowy WZ-34. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Samochód półgąsienicowy WZ-34. Samochód półgąsienicowy WZ-34 został opracowany w Polsce na podwoziu 2,5-tonowego auta ciężarowego Fiat 621L, produkowanego zgodnie z umową licencyjną podpisaną w 1932 roku z Włochami. Wojsko Polskie wykorzystywało ten pojazd do wielu różnych zadań. Wojsko Polskie zaczęło używać pojazdów półgąsienicowych w 1920 roku, a pierwszymi samochodami tego typu w jego zasobach były dwa Austiny półtinowe z napędem na tylną oś, przechwycone od wroga podczas wojny polsko-bolszewickiej 1919-1921. Później w połowie lat 20. XX wieku Wojsko Polskie nabyło we Francji podwozia samochodów półgąsienicowych Citroën Kergues B210CM. Zastosowano w nich mechanizm napędowy Kergues P4T, cieszył się w tym czasie dużym uznaniem. Większość podwozi posłużyło do wyprodukowania różnego rodzaju pojazdów transportowych, natomiast 90 przeznaczono do budowy wozów pancernych WZ-28. W kolejnych latach zakupiono również we Francji samochody terenowe i ciągniki artyleryjskie Citroën Kergues P14, P17 i P19. Wzór 34. We wrześniu 1932 roku Państwowe Zakłady Inżynieryjne PZ Inż podpisały z włoską firmą Fiat umowę na produkcję kilku modeli pojazdów, w tym ciężarówek Fiat 621L. Po rozpoczęciu licencyjnego wytwarzania tych aut, których ukończono około 12 600 egzemplarzy, zrodził się pomysł stworzenia na ich podstawie wariantu półgąsienicowego. Polski projekt. Mamy zdjęcie informacji, że samochód półgąsienicowy WZ-31 34 był produkowanym dla Wojska Polskiego II RP we współpracy z państwowymi zakładami inżynieryjnymi. Pojazd do wszystkiego. Mamy zdjęcie dwóch samochodów półgąsienicowych WZ-34 na wózkach kolejowych. To zdjęcie pokazuje ogromną wszechstronność tego pojazdu. Solidna baza. Mamy zdjęcie informacji, że podstawą do opracowania pojazdu półgąsienicowego WZ-34 był samochód ciężarowy Fiat 621L. Niedrogie i praktyczne. Samochody półgąsienicowe, pojazdy z konwencjonalną osią przednią i napędem gąsienicowym z tyłu, cieszyły się dużą popularnością w latach 20. i 30. XX wieku. Czasami, gdy technologia napędu na wszystkie koła była jeszcze zbyt skomplikowana, oferowały one większą mobilność oraz łatwiejszą konserwację niż standardowe auta. Kolejna ich zaleta były koszt produkcji i sprzedaży. Pojazdy półgąsienicowe wykorzystywały wiele elementów stosowanych już w samochodach i ciężarówkach, dzięki czemu były tańsze w produkcji niż pojazdy gąsienicowe. Chwile rozrywki.
Mamy zdjęcie amerykańskich żołnierzy grających w siatkówkę na plaży na atolu Enewetak w archipelagu Wyspy Marshalla. Zdjęcie wykonano w sierpniu 1944 roku. Do tego typu aktywności fizycznej zachęcało dowództwo, aby pomóc młodym żołnierzom rozładować napięcie wywołane walką. Gry dla żołnierzy. Mamy zdjęcie broszury opublikowanej przez Departament Wojsk Stanów Zjednoczonych w 1943 roku na użytek żołnierzy na wszystkich frontach, gdy były podzielone na różne kategorie i uwzględniały cechującą czas wojny trudną dostępność zasobów potrzebnych do uprawiania klasycznych sportów. Henry Henry Arnold, jeden z wielkich dowódców. Mamy zdjęcie od lewej do prawej generałowie George Phantom H. Arnold, Mark Clark na Sycylii w grudniu 1943 roku. Wizjoner lotnictwa. Mamy zdjęcie informacji, że Arnold dążył do niezależności sił powietrznych, tak aby uzyskały one taki sam status, jak miały armia i marynarka wojenna USA. Pięciogwiazdkowy generał. W grudniu 1944 roku Henry H. Arnold został generałem armii USA Army i otrzymał piątą gwiazdkę, co dało mu wówczas pozycję czwartego na liście najważniejszych dowódców Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Stał się również pięciogwiazdkowym generałem w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych USA Air Force. Nikt poza nim nie został uhonorowany taką liczbą generalskich gwiazdek. Arnold wycofał się z czynnej służby w 1946 roku, zmarł 15 stycznia 1950 roku na zawał serca w swoim domu niedaleko miejscowości Sonoma w Kalifornii. Mamy zdjęcie modelu i jego dane techniczne. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Packard Chipper Sedan, Niemcy, 1945. Osoby posiadające prenumeratę z 13. przesyłką zawierającą 25 i 26 numer otrzymały drugi segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.